Hej, witajcie, tu Arykot dwieście sześćdziesiąt pięć, zapraszam was na spotkanie w ramach P K O Ekstraklasy. Lechia Gdańsk z L K S-em się mierzy jutro, więc zapraszam was na luźny prognostyk tego spotkania u mnie na kanale na YouTubie. Zaczynamy. Podchodzę już któryś raz z kolei do tego pojedynku, ale co mi tam. Musi być wszystko perfekcyjnie nagrane, bo wiecie, że ja y, chcę być perfekcjonalistą, więc chcę nagrać to perfekcyjnie i się nie denerwować, po prostu spróbować nie denerwować.
Murawa gotowa do gry. Miejmy nadzieję, że podobnie i zawodnicy. Zapraszamy na ciekawie się zapowiadające spotkanie. Na stanowisku komentatorskim jesteśmy w składzie Dariusz Szpakowski oraz Jacek Laskowski. Przed nami już za moment kolejne emocje w Ekstraklasie. Jacku, chyba będzie co oglądać.
To może być ciekawy mecz. Obie drużyny nastawione bojowo. Trenerzy wciąż przypominają, że rywal jest w zasięgu i warto go przycisnąć już od pierwszych minut. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce, ale zapowiada się sporo walki.
No!
Wybijają do przodu.
Ech.
Oto skład, jaki na ten mecz wystawił trener Lechii Gdańsk. Zagrają wariantem cztery cztery dwa z jednym z napastników grającym bezpośrednio przed bramką i drugim tuż za jego plecami.
Trener.
No to będzie stuprocentowa szansa. Teraz na pewno! Kuciak, ale zagrożenie nie minęło. Podanie na bliższy słupek. Kuciak broni, ale to nie koniec. No tak, sami państwo widzieliście. Po takim uderzeniu nie może nawet powiedzieć, że było blisko.
Tę główkę oczywiście odnotujemy w statystyce strzałów, ale trudno mówić o jakimkolwiek realnym zagrożeniu. Natomiast zawodnik może się usprawiedliwiać, że był naciskany przez rywala.
Gnie z piłką na bramkę. Wchodzi w pole karne.
No!
Skutecznie zaatakował.
Wchodził, ale straciłem piłkę. Wchodziłem, wchodząc straciłem piłkę, bo oczywiście obrońca musiał to przeczytać, nie? Ale dobra, spokojnie, to jeszcze... O!
Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę.
Pyk! Nie tak! Co za ciul.
Próbują ataku bokiem boiska. Ma czas i miejsce. Ciekawe, jak to rozwiąże. Był naprawdę blisko, gdyby nie spalony.
Wolę podać sobie górą niż...
Out. Za chwilę rozpoczną od rzutu. Dobrze prowadzi piłkę. Sobie.
No, może być groźnie. Zobaczymy, co teraz zrobi.
Ej no.
Dobry, skuteczny odbiór.
Wiecie co? On tak nie zauważyłem, jak on wrócił. Kiedy? Z przodu weź tą piłkę.
Niestety, strata piłki.
O właśnie. Złe Trzeba wykorzystać ich złe ustawienie w tym momencie.
Zobaczmy, co zrobi.
No nie, <laughs> jak to wysz nie wyszło, no bo ten oczywiście musiał zdążyć wrócić.
Dobrze, ładnie i to ważne, skutecznie odebrał. Rozpoczynają kontratak. No, mogli tę kontrę rozegrać zdecydowanie lepiej, a tak strata. Jarosław Kubicki. No, już blisko pole karne. Zabieg! Tak, gol! Pierwsza bramka! Teraz już powinno być łatwiej.
Zespół, który prowadzi, może grać na większym luzie. Z kolei druga drużyna ma jasny cel. Trzeba gonić wynik.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta.
No i Arkadiusz Malarz teraz.
Popatrzmy na rezultat jeden do zera.
Teraz jeszcze poprawić wynik na dwójkę. Będzie wtedy łatwiej może. Moja. O nie, wypadł, wypadł, moja piłka, moja.
Maciej Gajos. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę.
Teraz trzeba się jeszcze bronić i nie dopuścić, by strzelili.
Udany pressing, mają piłkę.
O właśnie. Teraz
Peszko. No, chyba nie do końca o to mu chodziło.
jeszcze in. Mm-hmm,
Zagranie lobem, wolne pole. Jest dobrze ustawiony, co zrobi? Pole karne, będzie ciężko. Kuciak, ale zagrożenie nie minęło.
Podobnie jak u nich. O, ale fajnie, fajnie. Oj, jeden z, jeden z ten, za daleko. Dribbling.
Czy dojdzie do tego prostopadłego podania? No, powinien wyrównać.
Mogli odrobić straty, a wciąż przegrywają.
Tracą piłkę po tym podaniu. Uciekł obrońcom. Tak, to jest bramka!
Najlepszy dowód, że kiedy stracisz piłkę, warto od razu doskoczyć do rywala. Cała drużyna skutecznie uniemożliwiła rozpoczęcie kontrataku, odzyskała posiadanie i zakończyła to wszystko celnym strzałem.
Fuh, no nareszcie, może teraz będzie lepiej.
No i mamy dwa do zera, jak to mówią, piłka wciąż w grze.
Byle teraz nie odrobili. Będzie, postaramy się jeszcze wyżej.
Idzie z piłką do przodu. Sobiech. Próbują rozegrać po skrzydle. Haraslin.
Ej no.
Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę.
Dobra, teraz spróbujmy to.
Co teraz wymyśli? No i mamy dobry, udany odbiór.
Mamy dwa zero, ale to jest jeszcze nie jest gwarancja wygranej, jak to mówią, więc trzeba się skupić i strzelić może jeszcze jedną bramkę.
Bardzo dobra piłka górą nad obroną. Celnie, no i może być niebezpiecznie. No, słabo wyszło to ratowanie sytuacji. Nadal jest niebezpiecznie pod bramką.
Gdańszczanie nieczęsto są przy piłce, tak przynajmniej wynika ze statystyk. A mimo to wynik jest więcej niż korzystny. Jak widać, liczy się tu nie posiadanie piłki.
Może tym strzałem zmniejszą rozmiary porażki. Pewna interwencja, ma piłkę w rękach.
No i właśnie tego mi było trzeba.
Pokonuje z piłką kolejne metry. Będzie bramka! Łuciak broni, ale to nie koniec. Sobie. Nieudana akcja.
Cofamy się, cofamy się, żeby nie miał miejsca na sk- żeby nie miał możliwości dośrodkowania. O właśnie, tak jak.
No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Dobra decyzja arbitra. Drużyna będzie egzekwowała piłkę z rzutu wolnego. Musiał wrócić po piłkę do środkowej strefy. Daniel Łukasik.
Fuck.
Piłka trafia w gracza z pola. Lechia rozpocznie grę od rzutu z autu. Fila.
Będzie chyba podawał.
Ej no.
Zabrał mu tę piłkę.
Było niebezpiecznie dla nich.
Ach, imponuje dzisiaj tymi podaniami.
<laughs> Teraz, o, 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 dobra.
Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Drybluje w stronę bramki. Zabieg! Wyciągnął się jak długi, obronił to. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki.
Moment.
Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie
Za Kubickiego wejdzie. A no tak, no a tak, jeszcze wejdzie. Napastnik za napastnika.
przeciwnika i przejął piłkę.
Pomruk niezadowolenia na trybunach. Ewidentnie kibice liczyli na rzut karny, ale sędzia zdecydował inaczej.
No najwyraźniej trener uznał, że pora coś zmienić w grze drużyny i dokona zmian zawodników.
Przy linii bocznej trwają już gorączkowe przygotowania.
Zaryzykował tym wejściem, ale udało się. Podwójna zmiana. Dośrodkowanie z rogu w pole karne. Dośrodkowanie z rzutu rożnego trafia prosto pod nogi obrońcy. Zostawił za sobą trochę boiska. Piłka wychodzi za linię końcową. Krótko mówiąc, zupełnie nieudane dogranie. Jakub Arak. Jakub Arak! Gol dla Lechii Gdańsk! Zobaczmy, Jacek, to w powtórce. Jest co oglądać.
Atakujący okiwał, nawet wykiwał obrońcę i do pełni szczęścia wystarczyło już tylko jedno celne kopnięcie.
Dopiero pierwsza połowa, a już widać wyraźnie, kto tutaj rządzi. Drugi zespół jest praktycznie bez szans. Ładnie rozwija się ta akcja. trzy zero. Takim rezultatem
Nie.
pierwsza połowa była bardzo jednostronna. Zobaczymy, czy coś się zmieni w drugiej połowie.
Nie ma co się zatrzymywać.
Dużo celnych podań tego zawodnika, ale to akurat nas nie dziwi. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę.
Tu nie ma co się zatrzymywać, bo zaraz nam mogą strzelić. To takie powroty to już były, nie? Pyk. O.
Dobrze udało się przeciąć to podanie. Świetny przegląd pola. No brawo, ładne, prostopadłe podanie. Nie ma bramki, piłka trafia w słupek i opuszcza plac gry.
Ale prostopadłe było dobre.
Niestety strata piłki.
Może się uda jeszcze? Czekajcie, czekajcie. U...
Podaje z powrotem. Ale zły na sędziego, nie ma jednak racji, był spalony. No żałuję, bo miał sytuację na strzelenie bramki. Flavio Paixão. Dobre podanie minęło linię obrony. Przed chwilą była szansa, teraz trzeba budować atak od początku. Piłka zagrana górą, ale za mocno, bez wyczucia, w zasadzie do bramkarza. Piłka poza linią boczną, za moment wznowią z autu. Za chwilę zobaczymy nową twarz na boisku. Zostawili mu miejsce na skrzydle.
No.
Będzie chyba podawał. O, dobrze teraz wycofali. Wrzutka w pole karne. Co teraz wymyśli? Nie, takimi strzałami to nikogo się tutaj dzisiaj nie zaskoczy.
Coś jest nie tak z formą strzelecką, jeśli w tak dogodnej sytuacji z bliska strzela się tak kiepsko.
Pokonuje z piłką kolejne metry. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Flavio Paixão. Tracą piłkę po tym podaniu.
Może jeszcze w...
Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. Do końca meczu jeszcze pół godziny. Sędzia pozwala kontynuować akcję.
Przywilej korzyści, bardzo słusznie.
Ładne, udane przejęcie, rywal traci piłkę. Jest dobrze ustawiony, co zrobi? No i powstrzymał akcję. Będzie wznowienie z autu. Ma na skrzydle dużo swobody. Przydałaby się wrzutka. Dobra okazja. Co za obrona najwyższej klasy parada.
Czekajcie, może Wolskiego jeszcze <clears throat> wstawimy. Wolski. To będzie trzecia zmiana i ostatnia. No dawaj. Jestem już gotów.
Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu. Wchodzi w pole karne. Ma sporo możliwości. Aj, nie ma bramki, ale to była kwestia centymetrów. I tak oto tracą piłkę. Ruszył z piłką do przodu. Kolejny raz udanie interweniuje. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Niecelny strzał, nie ma gola. I zaczną teraz z autu. Sławomir Peszko. Jeszcze dwadzieścia minut tego meczu przed nami. Ależ pechowe podanie i strata. Ma teraz miejsce na skrzydle. I piłkę przejmują rywale.
Dobre odebranie piłki bez faulu. Dobrze przesuwa się z piłką. Wyciągnął się jak długi, obronił to. Malarz broni, ale to nie koniec. Mogą teraz skarcić rywali. No niestety, nieudany ten kontratak. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Ciekawe, jak to rozwiąże. Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Idzie z piłką do przodu. Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi. To już końcówka tego jednostronnego meczu. Flavio Paixão. No, błąd, strata.
<clears throat> Myślałem inny, że to inny będzie, ale jest jak jest.
Dobrze udało się przeciąć to podanie.
Właśnie. Uff, Sam do siebie gadam, wiem, wybaczcie, ale to
Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita.
ważne, że wygrany jest mecz teraz, a nie przegrany czy zremisowany, bo wtedy...
No i strata piłki.
Dobra.
Zobaczmy, co zrobi. Flavio Paixão. Ależ przeczytał to jak profesor. Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny.
A przebiegnijmy się tutaj. Pyk. Jak najdalej od naszego pola karnego, ale przejąć piłkę by się też mo- można było trzy zero, to można się zaraz zrobić trzy jeden.
Co teraz wymyśli? Będzie chyba podawał. Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę.
E, no czysto, jakby coś. No, teraz.
Ma sporo możliwości. Piłka posłana stanowczo za wysoko nad poprzeczką. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę.
Obrońca wyjaśnia sytuację zdecydowanym wybiciem. Flavio Paixão. Bardzo dokładnie, wprost za plecy obrońców. Dobra okazja. Piłka odbija się od słupka, nie będzie z tego gola i wraca do gry. Gol, jest piłka w siatce, brawo!
Tym trafieniem tylko akcentują swoją dominację na samo zakończenie meczu. Rywal jest bezradny.
Jeszcze jedna bramka. Kiedy skończy się ta kanonada?
No niestety dla kibiców, ale też na szczęście dla przegrywających już za chwilę kończy się doliczony czas gry i ten nierówny pojedynek.
Niewiele czasu do końcowego gwizdka sędziego. Nie widzę szans na zniwelowanie tej różnicy bramkowej.
Dziękuję za uwagę.
Przed sekundą arbiter zakończył to spotkanie.
Jeżeli Wam się podobało, zapom- nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subów z dzwoneczkiem, komentarzy.
Dysproporcja siły, możliwości między drużynami była dzisiaj bardzo widoczna, więc ten wynik nie jest żadnym zaskoczeniem.
Do usłyszenia. Słyszymy się jutro w następnych meczach. A na dzisiaj to tyle.
Tak, było oczywiste, kto prowadzi grę i narzuca tempo spotkania.
Trzymajcie się i cześć.